Cześć, witajcie, z tej strony Dory 123. A ze mną jest?
Simox, witajcie.
To jest drugi odcinek serii Na bezludnej wyspie i jak widzicie, jesteśmy w jakim lesie. Tam jest plaża lis. Wolę się do niego nie zbliżać.
No nie, bo on może nas ugryźć. Możecie zaobserwować, że mamy 30 punktów życia, to dlatego, że lis nas zaatakował.
Tak.
No, tłucze się tam. No. Czekaj, zobaczmy nasz plecak.
Mamy 3 wody.
Czekaj. O, tu sobie weźmiemy. O.
Okej.
Tu sobie tą butlę weźmiemy i trzy puste. A to nam niepotrzebne są.
Nie są.
Dobra. Możemy coś zrobić. Ja? O! Ej, możemy ogień stworzyć. Albo takie rzeczy. Ubranie możemy stworzyć. A nie, nie możemy jednak.
A to? Mamy tyle.
No, nie. Mamy za mało kamienia. Może tego kamienia zbieramy, tych kamieni małych.
No.
Co?
Idziemy na poszukiwanie kamieni, bo chcemy ognisko, żeby było ciepło.
Tu jest!
Gdzie?
Był tam. No ale o, tu jest. Masz guzik. Tam jest. Tam jest. Jeszcze trzy nam brakują. Jeszcze trzy.
Już lata.
Co?
Tam coś lata. Jakieś małe gówno. Tam, tam, tam.
Jeszcze jeden kamień. Chyba, albo dwa, nie wiem. Weźmy dwa, lepiej podnieśmy. Jeszcze, bo tak.
Tam coś lata.
Co to?
Zającek.
Zającek. Może go zabijmy i zjedzmy, bo mamy mało życia. Co?
Ej. Gdzie on jest?
Daj, może ja... Co? Wieża!
Wieża. No.
Oj!
Olena.
Tu jest jakaś Tu jest kamyczek. Dobra, teraz sobie stworzymy to ognisko.
Okej, zaraz nam się wykraftuje.
Robimy ognisko.
A może jakąś broń stworzymy.
No, mamy to.
Dobra. O, siekierka? Mamy za mało. 15. Ojej. Aha, no to jak już to stworzymy toporek. Idźmy do tej wieży. Ojej, coś mi tu ścina. O, tamtego dziko zaatakujmy. Chociaż nie wiem, jak mamy 30 punktów życia. Spróbujemy, co?
No.
Chodź tu. Ty chyba nie będziesz uciekał. Ojej, on ma dużo życia. Oj, dedłem.
Polegliśmy. Nie mam nic.
Ej, gdzie?
Tam, tam, tam.
Tam?
No.
To tam musimy po rzeczy biec. No to dobra, myślę, że uda nam się. Dobra, weźmiemy sobie drewno przy okazji. Jak to już idziemy? Pierwsza śmierć. Ale 33 stopnie są. Chyba my na Hawajach jesteśmy.
No, 11, 8, 11. Jest.
11:25.
No. Tylko to są sekundy jakby.
Co?
Jakby sekundy, bo to chodziło szybko.
No jo, bo to szybko leci. Ale za to o północy słońca nie ma już. Dopiero. Ej, to... Tam jest zając.
Jeleń.
I zając. Ujene ścięło. Ej, szczur! Nie, to jest zając. Myślałem, że szczur.
Myślę, że jechać po rzeczy, tak.
Ale chcę go... Dobrze, tam odpuśćmy go. Tam był? Tam byli rzeczy?
No.
Tak myślisz, Doris?
Tak.
No dobra. Mam nadzieję, że rzeczywiście. Ale dzik nam zabił. Dzik. Dzik jest zły, dzik ma bardzo ostry. Ale on ma aż 20 punktów życia.
No.
200, sorry. To ja nie wiem, jak my go pokonamy. O, tam jest nasz plecak. Dziku, dziku, nie, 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 nie. O, ja chcę go podnieść. Jeny. Dzikusie! Musimy uciekać. Dobra, szybko. Mam nadzieję, że nie będziesz do nas gonił. Chyba podnieśliśmy ten plecak, nie?
I zniknął.
No właśnie.
Już nie goni chyba.
Nie wiem, ja bym wolał jeszcze uciec.
Nie, wcale nie goni.
A skąd ja wiedzieć?
No tak mówiłaś.
Skąd ja tylko tak... Tylko przypuszczałam.
To mogłaś nic nie mówić. Dobra, ognisko. Nóż. Woda. Jedzenie. Dobra.
Tam była wieża, tam, nie? Tam.
No.
Co tam jest? To taka wieża ta sama, nie? Czy inna?
To jest to sama, ej. Może to jest jakieś centrum badawcze.
Może no.
Ja wezmę nóż do ręki, jak co. Ej, nie mam noża w ręce. A nie, mam. Ale tak na dole bardzo. Dobra, lecimy tam. Może nam się uda coś tu, powiedzmy tak, ugrać.
No. Mogę?
Ale dziki tam są.
Ha. Ja.
Co tam jest? To jest szpital? Nie możemy tu wejść. Ech.
Szkoda.
A co tu jest? Co to może być? Tu jest coś. Karta jest potrzebna. O nie, karta jest potrzebna.
Ty garaże.
Jak do tych garaży. Ej, to jest ulica!
Co?
To jest w końcu opuszczona wyspa, czy nie?
A tam droga prowadzi.
Ale na piechotę będziemy szli?
No.
Dobra.
Bo samochód zatopiamy. O.
No, zatopiłaś samochód. No racja, no. W wodzie zatopiłaś, rzeczywiście. O nie, my chyba w tym odcinku do końca tej drogi nie dojdziemy.
Już tak myślę.
No bo już 8 minut, to myślę, że w 10 minut powinniśmy dojść do końca. Ale pytanie, czy coś tam będzie na końcu tej drogi? Czy może nic?
Ale po co mi robić drogę donikąd?
Dobra, napijemy się. Jak będzie noc, to tu przenocujemy. Ale dopiero 16. Ognisko mamy jak co? Ej, śmiesz.
20 stopni, 25 stopni się.
29.
No.
Wow. To rzeczywiście. Aż czerwoni jesteśmy, albo to od krwi. Albo opalenizna. Nie mam pojęcia. I to już, no jak Doris mówiła na początku, drugi odcinek z tej serii, nie?
No.
Mi się ta gra podoba.
Mi też.
Nie wiem jak wam, drodzy widzowie. Dobra, zjemy coś. Dobra. Tuńczyka. To chyba tuńczyk jest.
Nie wiem. No to jest horyzont w ogóle.
Ej, pytanie, jak postawimy ognisko na ziemi, czy uda nam się go zniszczyć?
Nie wiem.
Jak w Minecrafcie.
Czy co?
Aha! Tu jest wielkie nic na końcu tej drogi. Nie, czy coś tu jest? Aha, wielkie nic. No to już widzowie, my poza odcinkiem sobie dojdziemy tam z powrotem do domu. Tam prosto.
Mhm.
I ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę.
I subika z dzwoneczką.
I napiszcie w komentarzu, czy to jest jednak bezludna wyspa, czy jednak tu się kryją ludzie. Jak myślicie. I my już dłużej nie przedłużamy. Pa, pa!